Cześć, to Wiktoria, w ogóle pozdrawiam Anika dwadzieścia dwadzieścia. E, tak, prosiłam ją o pozdro i powiedziała, że mi może na odcinku da, ale nagrywam. E, tak jak się nazywam na Skype. E, mogę powiedzieć, ale może mogę powiedzieć, bo to mój i w ogóle to nagrywam. Tak więc to będzie taki krótki odcinek, też może fajnie będzie dla was, bo już się tamten dodał, ale w sumie będzie dla was tym lepiej, bo długo nie było odcinka.
I znakomite funkcje. Lego Duplo. Mnóstwo pomysłów na super zabawę.
Oj, dobra, po prostu że ja nagrywałam to... Czekaj, Boże, to dwa razy. Dobra, niech będzie.
Zobacz, jaki jest posłuszny. Lucy siad.
Ajko.
Cześć. Lucy leżeć. Lucy stań na łapach. Mikołaj buziaka. Słodki domek Psiak Lucy od T M Toys. Proszę się. Oto salon, słusznie jest. W kuchni gotuj, smaż i piecz. Super jest. W łazience wieś, gdzie tylko chcesz. Nowy wiesz. Nowoczesny domek Barbie.
Dobra, wiem, że pół filmu teraz będzie gadanie z nią, więc to już wyłączam. Tak. O Boże, i normalnie poczta się zaraz połamie. Dobra, dam z... Co? Ale co? Ale co mi dasz? Ale co? Nie wiem co. No ale pozdrawiam cię.
Truskawkowe ciastko wraz
Jeszcze się nie nazywa. <laughs>
Prawdziwy dom. Czy będzie duży?
Tak więc.
W jakim kolorze? Zdecydujcie sami i przyślijcie nam wasze projekty wykonane
O, telefon mi coś się... Aha, tak, dodałam film, bo ja siebie subskrybuję, tak.
Wydawca czasopisma przygotował wspaniałe nagrody.
W tym rodzinny pobyt w czterogwiazdkowym hotelu.
I się puści zaraz.
Szczegóły konkursu zapraszamy na stronę kropka p l.
Cześć, to Wiktoria i kolejny odcinek. Tak, się puściło. Dobrze. A napiszesz do mnie na Skype? No dobra, wejdźmy w Skype'a. Zaraz do was wrócę. Przerwa. Czekaj. Przerwa. Okej. Więc przerywam, zaraz wrócę. Okej, to już napiszę, że nagrywam
Robiłam dzisiaj malutkie chipsy bananowe.
drugi raz. Okej. Tak więc to jest mój, mój Skype. Tak. A ty jak się nazywasz?
To samo co ty.
Zaraz sprawdzimy, jak się nazywasz.
Myśli
Nazywasz się Aiko.
porać się z tym wczoraj.
Aiko.
Taką nadzieję. Wiesz, jak to
Tysiąc... Aha, dobra.
przewidzieć, jak...
No to po prostu wyszukaj. Aiko osiem zero zero jeden, tak? Czyli to ty jesteś. Tak, więc to jest WiqaV Games, to jest mój... Zarządzaj to.
To dobry dzień dobry.
Tu możecie mnie zapraszać, ja powinnam was poprzyjmować. Jednak ja nie wchodzę za często.
Cóż, widzisz, truskawko, szukaliśmy przyczyny
Co to jest? Dobra. Już.
I właśnie...
Okej. Więc ja już kończę ten odcinek.
Ile to potrwa?
Napiszę, że koniec.
Gwarantujemy. Więcej. Podejrzewamy, prawdę mówiąc. Planujemy. Trzymamy kciuki.
Pewnie zrobię niedługo taki odcinek.
Rozumiem.
No, odcinek to już potem zaraz poprawię. Z... No dobra, nieważne, po prostu. A może zadzwoni zaraz? Zobaczymy.
W takim razie spotkamy się wieczorem. Tracę przez to cały dzień. Chyba nigdy nie
Jesteś na odcinku.
Ach, jestem naprawdę zmartwiona.
Ciekawe, czy zadzwoni.
Wszystkie stracimy dzień pracy, ale nie widzę
Aż się boję, zawsze się denerwuję.
to, co najlepsze. Chipsy bananowe? Pięknie wyglądają, jak złoty skarb.
Tak więc, zadzwońmy do niej.
Już wiem, zrobimy dziś coś wyjątkowego.
Dobra, nie. Nie, nie, nie.
O nie, miałam poświęcić ten dzień na poradników domowych.
Ja po prostu się boję.
Wiecie co?
O Boże.
Świetna zabawa.
Wąż rzeczny jest niebezpieczny.
Czy mogłabyś wpaść?
Kamila, mój wężu. Tak, mój, mój zawsze status.
Klops. Taki klops w sosie?
Raczej nie krew w sosie, to kłopot, prawda? No, to rzeczywiście jest ambaras.
Zobaczymy, może zadzwoni.
Zaraz się wydostaniesz.
Wymienisz się szczegółowymi dana, danymi. A ja nie mam tutaj danych, więc...
Cytrynko, co się stało?
Tak, specjalnie sobie założyłam takiego Skype'a, bo jest potrzebny. Na razie mam tylko to. I to. I ją. Tutaj.
Dopiero jest niezły.
Więc może zrobię kiedyś taki specjal i będziemy do was dzwonić. Odcinek będzie może z wami kiedyś. Zobaczymy. Ale to już jak będę miała z dwudziestu, może więcej widzów. <laughs> No dobra.
Przygotowałyście sernik?
Kończę nagrywać. Więc ja już serio kończę i no trzymajcie się. No, no i pa.